Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, patrząc na funkcjonowanie naszego państwa, wydaje się, że są jeszcze obszary, które wymagają jakiejś poprawy. Są jeszcze obszary działania naszego państwa, które nie wyglądają tak, jak oczekiwaliby tego Polacy. Przykład. Mamy najbardziej skomplikowany system podatkowy w całej Europie. Rozliczenie V A T-u średnio zajmuje polskiemu przedsiębiorcy ponad sto godzin rocznie. W Estonii jest to czternaście godzin. Estonia ma dokładnie tą samą dyrektywę o V A T co Polska, natomiast ich ustawa o V A T jest znacznie prostsza, my mamy najbardziej skomplikowaną w Europie. Według rankingu Tax Complexity Index Polska zajmuje sześćdziesiąte trzecie na sześćdziesiąt cztery miejsca na świecie w rankingu najprostszych systemów podatkowych. Gorzej wypadło tylko Peru. Mamy najgorsze, skom-, najbardziej skomplikowane podatki według tego rankingu w całej Europie. Nawet prosta ustawa o podatku ryczałtowym ma ponad sto stron. Mamy dziesięć stawek ryczałtu. Weterynarz płaci inne podatki niż lekarz, jeszcze inne płaci inżynier, jeszcze inne podatki płaci prawnik. Mamy też bardzo uciążliwą biurokrację. Według rankingu Economic Freedom of the World zajmujemy siedemdziesiąte na sto sześćdziesiąt pięć państw. Jesteśmy na tym samym miejscu co Gambia, Kambodża oraz Grecja. Nasza biurokracja wygląda najgorzej w Unii Europejskiej. Według rankingu Global Business Complexity Index jesteśmy, który mierzy najgorsze państwa do prowadzenia biznesu, zajmujemy drugie miejsce w Europie. Czy mogliby państwo posłowie zachować ciszę?
Panie pośle, panie, panie pośle, w swoim wystąpieniu odbiega pan od przedmiotu obrad określonego w porządku dziennym i stąd są głosy parlamentarzystów, więc przywołuję pana do rzeczy.
Tak? Ja dojdę do sedna, które państwa interesuje. Nie odbiegam, proszę pani marszałek. Jeżeli państwo wykażą cierpliwość, to dojdę też do sedna.
Więc przywołuję pana do rzeczy. Proszę kontynuować.
Mamy rekordowy deficyt, rekordowy dług, rekordowy poziom odsetek. Mamy kryzys naszych finansów publicznych. Mamy rozwaloną praworządność, dwóch niezależnych od siebie prokuratorów krajowych. Mamy rząd, który nie uznaje Sądu Najwyższego, a przynajmniej tych wyroków Sądu Najwyższego, które mu się nie podobają. Mamy rząd, który nie drukuje nawet orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego. Mamy upadający system ochrony zdrowia, wieloletnie kolejki do lekarza specjalisty. Szpitale nie wiedzą, czy mogą leczyć pacjentów, bo nie wiedzą, czy N F Z im za to zapłaci. Według raportu N I K u polska obrona cywilna nie istnieje, a co N I K mówi o polskich zdolnościach do prowadzenia wojny, to nie mogę powiedzieć, bo raport został utajniony. Nasza roczna produkcja amunicji artyleryjskiej starcza na trzy dni wojny. Mamy też najdroższy prąd w całej Europie.
Ja dziwię się, że pana te informacje tak bawią, bo to pan również do tego doprowadził, o czym tutaj mówię. Problemów mamy oczywiście znacznie więcej, natomiast państwo się nimi nie zajmujecie. W tym czasie moglibyśmy pracować nad waszymi obietnicami wyborczymi, moglibyśmy pracować nad podwyższeniem kwoty wolnej od podatku, nad dobrowolnym ZUS-em, nad obniżeniem podatku Belki, nad powrotem składki zdrowotnej do czasów sprzed Nowego Ładu. Moglibyśmy zajmować się uproszczeniem podatków, ograniczeniem wydatków. Wczoraj tu była debata o nowelizacji budżetu. Okazało się, że przychody będą niższe o pięćdziesiąt sześć miliardów i nie zaproponowaliście żadnych redukcji wydatków. W każdym przedsiębiorstwie, w którym by się okazało, że przychody są zbyt niskie, każdy pomyślałby, jak zredukować wydatki. Wy o tym nie pomyśleliście, nie przyszło wam to nawet do głowy. Moglibyśmy się zająć resetem konstytucyjnym, rozdzieleniem Ministerstwa Sprawiedliwości od prokuratora generalnego, uproszczeniem prawa, tak żeby w Polsce wreszcie można było produkować jakąś amunicję. Moglibyśmy pomyśleć nad reformą systemu ochrony zdrowia, nad tym, żeby wreszcie jakoś sprawnie ruszyły prace nad C P K, nad elektrownią jądrową, żeby wreszcie można było w Polsce budować S M R-y. Natomiast czy zajmujemy się którąkolwiek z tych rzeczy? Czy poświęcamy czas i energię na rzeczy ważne dla Polaków, na prawdziwe wyzwania? Nie. Tracimy tutaj czas na ustawę o zmianie nazwy z Akademii Wychowania Fizycznego imienia Bronisława Czecha w Krakowie na Akademię Kultury Fizycznej imienia Bronisława Czecha w Krakowie. Tylko dlatego, że prawo oświatowe wymaga, żeby takie rzeczy przechodziły przez ustawę, przez Sejm, Senat i prezydenta. To, co należy zmienić, to nie ustawowo nazwę tej uczelni, ale prawo o szkolnictwie wyższym, tak żebyśmy nie musieli się takimi rzeczami zajmować. Rząd nie znalazł przez ostatni rok czasu na zajęcie się nad kluczowymi dla Polski sprawami. Walczyliście przez ten rok z bobrami, z alkotubkami, z alkolodami, wsadzaliście swoich kolesi do spółek, teraz zmieniacie A W F na A F, na A K F. To pokazuje wasze horyzonty, to pokazuje wyzwania, z jakimi jesteście w stanie się zmierzyć i pokazuje, z czym nie jesteście w stanie się zmierzyć. Najwyższy czas na poważne państwo, które zajmie się prawdziwymi problemami Polaków, a nie takimi detalami.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle, choć wydaje nam się, że z